Volonaut Airbike. Szybki ścigacz do prawdziwego świata. Wygląda jak wyrwany prosto ze sceny pościgu w lesie z powrotu Jedi. Ale to nie fikcja naukowa. To Volonaut Airbike. I naprawdę lata. Zaprojektowany przez polskiego wynalazcę i przedsiębiorcę Tomasza Patana, współzałożyciela Jetsona, twórców Jetson One, osobistego eVTOLa, ten futurystyczny airbike przyciąga uwagę swoją kompaktową ramą i surową mocą. Nie korzysta z wirujących śmigieł ani odsłoniętych wirników. Zamiast tego wykorzystuje system napędu odrzutowego, by unieść jednego pilota w powietrze, osiągając prędkość nawet dwieście kilometrów na godzinę. Patan trzymał projekt w tajemnicy aż do kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, kiedy to udostępniono publicznie nagranie z lotu testowego prototypu. To, co zobaczyli, to smukła maszyna z włókna węglowego, zaprojektowana przy użyciu druku trzy D, skonstruowana tak, by przylegała do ciała pilota, dając mu pełen panoramiczny widok trzysta sześćdziesiąt stopni. Jest na tyle zwrotna, by latać między budynkami, na tyle cicha, by pozostać niezauważoną i wystarczająco stabilna, by zawisnąć w miejscu dzięki pokładowemu systemowi stabilizacji. Ale ta maszyna nie jest tylko dla poszukiwaczy adrenaliny. Inżynierowie już myślą o zastosowaniach w transporcie miejskim, akcjach ratunkowych, a nawet wojskowym zwiadzie. Bez odsłoniętych śmigieł i z aerodynamiczną obudową jest bezpieczniejsza i bardziej wszechstronna niż wiele wcześniejszych prototypów latających. Więc co się dzieje, gdy Gwiezdne Wojny spotykają inżynierię miejską? Powstaje Volonaut, maszyna, która nie tylko łamie prawa grawitacji, ale śmiało próbuje zastąpić twój motocykl. Martin Jetpack. Stworzony, by unosić, zbudowany, by ratować. W cichym hangarze w Nowej Zelandii narodziło się marzenie. Nie o prędkości, nie o luksusie, ale o tym, by podnieść człowieka w powietrze wtedy, gdy nic innego nie działa. Poznaj Martin Jetpack. Wygląda prosto, niemal jak plecak przypięty do ramy. Ale to jeden z najbardziej ambitnych projektów osobistego lotu, jakie kiedykolwiek powstały. Napędzany dwulitrowym silnikiem benzynowym V cztery, generuje ponad dwieście koni mechanicznych, wystarczająco, by unieść dorosłego człowieka i utrzymać go w powietrzu przez nawet trzydzieści minut na wysokości sięgającej dziewięćset metrów. Stworzony przez firmę Martin Aircraft Company, Jetpack korzysta z wentylatorów tunelowych zamiast otwartych wirników, co pozwala na bardziej stabilny i bezpieczny lot. Idealny do poruszania się w ciasnych przestrzeniach podczas akcji ratunkowych lub w strefach katastrof.
Z maksymalną prędkością siedemdziesiąt cztery kilometry na godzinę i udźwigiem sto dwadzieścia kilogramów to nie zabawka, to powietrzny koń roboczy. Ale jak to często bywa z radykalnymi innowacjami, droga nie była łatwa. Po latach rozwoju problemy finansowe zmusiły firmę do zawieszenia działalności w dwa tysiące dziewiętnastym roku. A jednak projekt nie umarł. Wciąż żyje. W prototypach, testach i wyobraźni zespołów ratowniczych, które wciąż wierzą, że pewnego dnia może uratować życie. Martin Jetpack to nie tylko kwestia osobistej mobilności. To kwestia udostępnienia nieba tym, którzy najbardziej go potrzebują. Gdy liczy się każda sekunda, a żadne drogi nie prowadzą do celu. Latający dron człowieka. Marcelo, zbudowany przez jednego, przeznaczony dla wielu. Żadnego dużego zespołu. Żadnego laboratorium za miliony dolarów. Tylko jeden człowiek, projekt i obsesja na punkcie latania. Marcelo Lavrador, brazylijski inżynier, nie czekał na pozwolenia, by budować przyszłość. W swoim garażu skonstruował pełnowymiarowy załogowy multikopter, maszynę latającą zdolną unieść człowieka w powietrze, napędzaną nie tylko marzeniami, lecz przede wszystkim techniczną precyzją. Jego konstrukcja wygląda surowo, bardziej jak szkielet z filmu science fiction niż gotowy produkt, ale działa. Statek powietrzny ma okrągłą ramę z potężnymi silnikami, rozmieszczonymi strategicznie, by generować siłę nośną i jednocześnie utrzymać równowagę. Marcelo dodał ręcznie zbudowaną konsolę sterującą, akumulatory o wysokiej pojemności, systemy awaryjnego wyłączania, a nawet monitorowanie G P S. Każda decyzja była podyktowana bezpieczeństwem lotu, mimo że pracował za ułamek budżetu komercyjnych producentów. Pierwszy udany start? Krótki, ale niezapomniany. Udowodnił, że jeden człowiek uzbrojony w wiedzę i determinację może dokonać tego, co kiedyś wymagało całych wydziałów lotniczych. Twór Marcelo to nie tylko maszyna, to manifest. Zainspirował falę konstruktorów budujących własne środki transportu powietrznego. Jedni szukają osiągów, inni wolności. Bo w świecie, gdzie miasta są coraz bardziej zatłoczone, a przestrzeń powietrzna coraz mocniej regulowana, zbudowanie własnej maszyny latającej może być najbardziej radykalną rzeczą, jaką można dziś zrobić. Ale co, jeśli budowanie własnych maszyn latających to nie tylko hobby, lecz ruch? A co jeśli następna rewolucja w transporcie zacznie się w czyimś garażu? SkyDrive S D zero pięć. Cichy skok Japonii w przestworza. Wzbił się powoli jak szept nad tłumem. Zaledwie pięć metrów nad ziemią, ale wystarczyło, by poczuć zmianę. Coś, co dotąd istniało tylko w anime i na pokazach Expo, właśnie wzleciało.
To SkyDrive S D zero pięć, najbardziej obiecująca japońska propozycja w świecie elektrycznych samolotów pionowego startu i lądowania, czyli eVTOL. Smukła konstrukcja o długości jedenastu metrów, autonomiczne sterowanie lotem i zasięg piętnastu kilometrów na jednym ładowaniu to nie zabawka, lecz pełnoprawny latający samochód, zaprojektowany do krótkich tras w miejskim środowisku. Na Expo dwa tysiące dwudziestym piątym model S D zero pięć unosił się w powietrzu przez cztery minuty, po czym miękko opadł, przyciągając tłumy dzieci, starszych i ekipy kamerowe. Japonia testowała załogowe loty już w dwa tysiące dwudziestym roku, ale postępy były powolne i ostrożne. Ta ostrożność jednak przerodziła się w coś realnego i godnego zaufania. SkyDrive nie buduje tylko pojazdów. Buduje całą sieć transportu przyszłości, przenośne stacje ładowania, symulatory do szkoleń i systemy awaryjnego spadochronu. Cel? Uruchomić regularne trasy już tego lata, łącząc najbardziej zatłoczone punkty japońskich megamiast. Mimo całej otoczki medialnej Japonia wciąż nadrabia zaległości. Bo Chiny już latają. I to nie w trybie testowym, lecz w normalnym użytkowaniu. Do tej pory widzieliśmy wizjonerów i inżynierów budujących przyszłość. Ale co, jeśli jedno państwo po prostu pominęło etap oczekiwania i ją uruchomiło? EHang. Tam, gdzie przyszłość już wzbiła się w powietrze. Podczas gdy inne kraje testują i czekają, w Chinach pasażerowie już wsiadają na pokład. W tętniącym życiem kantonie ludzie nie marzą o latających taksówkach. Oni je rezerwują. Liderem tej rewolucji jest firma EHang, a ich autonomiczna maszyna E H dwieście szesnaście to nie prototyp, to pierwszy na świecie zatwierdzony przez rząd eVTOL przewożący pasażerów. Bez pilota, bez joysticka, tylko cel podróży i płynny pionowy start w niebo. E H dwieście szesnaście wykorzystuje osiem silników elektrycznych rozmieszczonych wokół podwójnych wirników, tworząc w pełni redundantny system lotu. Mieści dwóch pasażerów, lata około dwudziestu pięciu minut i osiąga prędkość przelotową stu trzydziestu kilometrów na godzinę. Ale prawdziwą innowacją jest autonomia. Centralne centrum dowodzenia nadzoruje wszystkie loty w czasie rzeczywistym, eliminując potrzebę szkoleń dla pilotów czy jakiejkolwiek interwencji człowieka. I to nie tylko drony pasażerskie. Flota EHang stale się rozrasta, obejmuje drony cargo, jednostki ratunkowe, a nawet roje dronów do pokazów świetlnych i monitorowania miast. Firma stworzyła już miejskie stacje startowe i punkty wymiany baterii, a w planach jest ekspansja do dziesiątek miast. Podczas gdy inne kraje wciąż debatują nad przepisami, Chiny już wyznaczają korytarze powietrzne. To nie tylko imponujące, to rewolucyjne. Bo prawdziwe pytanie nie brzmi, jak bliska jest przyszłość, lecz czy reszta świata zdoła nadążyć?
Rigtor Skyrider X jeden. Hulajnoga, która postanowiła latać. Na pierwszy rzut oka wygląda jak zwykła hulajnoga. Smukła, składana, idealna do miejskiego ruchu. Ale po przesunięciu przełącznika koła się chowają, ramiona rozkładają, a osiem wirników zaczyna się obracać. Kilka sekund później nie jest już częścią ruchu ulicznego, unosi się nad nim. To właśnie Skyrider X jeden, hybrydowy pojazd transportowy opracowany przez firmę technologiczno-inżynieryjną Rigtor. Stworzony z myślą o podróżnych przyszłości, X jeden łączy znajomą formę z futurystyczną funkcjonalnością. Na ziemi porusza się jak wysokiej klasy hulajnoga elektryczna. W powietrzu zamienia się w maszynę przypominającą drona, zdolną osiągać prędkość stu kilometrów na godzinę i utrzymywać lot nawet przez czterdzieści minut. Z jego korpusu wysuwają się cztery ramiona, z których każde zawiera podwójne śmigła, zapewniające zarówno siłę nośną, jak i kontrolę. Wbudowany system autopilota dba o bezpieczeństwo podczas startu i lądowania, a hydrauliczne chowane koła umożliwiają płynne przejścia między trybem lądowym a powietrznym. To, co wyróżnia X jeden, to jego podwójna tożsamość. Nie próbuje zastąpić ani samochodu, ani samolotu. Oferuje ucieczkę od obu. To sposób na ominięcie korków, dotrzymanie terminów czy powrót do domu, gdy drogi są zakorkowane. Obecnie rozwijane są dwa modele, X jeden S L i X jeden S X, dostosowane do różnych czasów lotu i potrzeb użytkowników. To nie tylko mobilność, to modułowa wolność, w formie, która nadal mieści się na zwykłym miejscu parkingowym. Lift Aircraft. Podniebna podróż bez licencji, bez pilota, bez strachu. Na eleganckim poligonie testowym na obrzeżach Japonii zgromadził się tłum. Ciekawski, sceptyczny, z oczami szeroko otwartymi z zachwytu. Dzieci trzymały rodziców za ręce. Starsi zadzierali głowy do góry, a potem, niemal bezszelestnie, to się wydarzyło. Elektryczny pojazd oderwał się od ziemi, zawisł w powietrzu niczym ważka i spokojnie unosił się nad ziemią. To Lift Aircraft, firma z Teksasu stojąca za Hexą, w pełni elektrycznym, osobistym statkiem powietrznym, który jest już dostępny dla pasażerów w Japonii. W przeciwieństwie do tradycyjnych samolotów, a nawet większości dronów, Hexa została zaprojektowana tak, by mógł ją pilotować każdy, bez konieczności posiadania licencji. Statek powietrzny ma osiemnaście małych wirników, co zapewnia mu równowagę i bezpieczeństwo. Całkowicie zasilany bateriami litowymi, oferuje krótkie przeloty, idealne na zwiedzanie, szkolenia albo po prostu dla frajdy z latania. Pasażerowie siedzą w otwartym kokpicie z włókna węglowego, sterują za pomocą joysticka, a komputer pokładowy chroni ich przed wykonaniem niebezpiecznych manewrów.
Ale debiut Lift w Japonii to coś więcej niż sam statek. Firma wprowadziła robotycznych przewodników, walizki z A I, które towarzyszą pasażerom, w tym osobom niewidomym, podczas dwudziestu lub pięćdziesięciominutowych wycieczek. To nie tylko futurystyczne, to również inkluzywne. A najpiękniejsze w tym wszystkim? Testerzy opisują ten lot jako intuicyjny i spokojny. Mówią, że czuli się, jakby stali na chmurze. Żadnego ryku silnika, żadnych wibracji, tylko powietrze, unoszenie i widok. Lift Aircraft nie sprzedaje tego doświadczenia miliarderom. Oferuje lot każdemu. I po raz pierwszy miejska podróż powietrzna staje się czymś osobistym. T-Spinner Toyoty. Przezroczysta kula, tocząca się w przyszłość. Nie wygląda jak samochód. Nie przypomina też drona. Na pierwszy rzut oka wygląda jak gigantyczna szklana kulka stojąca nieruchomo na ziemi, dopóki nie zacznie się obracać. To T-Spinner, kulisty pojazd koncepcyjny opracowany przez inżynierów Toyoty. Jego obudowa, niemal w całości wykonana z przezroczystego, inteligentnego szkła, kryje w środku kapsułę z siedzeniem zawieszoną w powietrzu. T-Spinner nie porusza się jak zwykły samochód. On się toczy, obraca i sunie niczym kula dla chomika, poruszająca się po torach. Sercem pojazdu jest samonapędzająca się platforma, która przemieszcza się po wewnętrznych szynach, zmieniając rozkład ciężaru i kierunek, by poruszać kulę w dowolną stronę. Sterowanie odbywa się za pomocą wewnętrznego joysticka. Pasażerowie mogą obracać się, skręcać lub jechać naprzód bez potrzeby zawracania, co czyni T-Spinnera idealnym rozwiązaniem dla zatłoczonych miejskich przestrzeni. Prototyp, stworzony w zaledwie cztery miesiące, przeszedł drogę od modelu mieszczącego się na dłoni do pełnowymiarowej kuli o średnicy dwóch metrów, zdolnej do przewozu ludzi. Inżynierowie planują zintegrować z pojazdem wyświetlacze przezierne, okna z rozszerzoną rzeczywistością oraz adaptacyjne przyciemnianie szyb dostosowane do warunków świetlnych. Tu nie chodzi tylko o to, dokąd jedziesz. Chodzi o to, jak przeżywasz tę podróż. Z wnętrza pojazdu świat wydaje się poruszać wokół ciebie, jakbyś unosił się w przestrzeni. T-Spinner może nigdy nie zdominować ulic miast, ale z pewnością podważa definicję pojazdu, bo po co trzymać się dróg, skoro cały świat może kręcić się wokół ciebie? Ekranoplan. Moi. Tuż nad powierzchnią, przeciw konwencjom. Nie startuje jak samolot, nie unosi się jak łódź. On szybuje, zaledwie kilka stóp nad wodą, jakby gonił własne odbicie. To Modzi ekranoplan, nowoczesna odsłona koncepcji z czasów zimnej wojny, znanej jako pojazd wykorzystujący efekt przypowierzchniowy.
Zbudowany przez mały zespół pasjonatów w ramach inicjatywy Moji Aircraft Initiative w Chinach, ten prototyp porusza się nisko i szybko, wykorzystując poduszkę powietrzną tworzoną między skrzydłami a wodą. W zaledwie sto dni zespół stworzył pełnowymiarowy model. cztery przecinek osiem metra długości, trzy przecinek osiemdziesiąt osiem metra rozpiętości skrzydeł, zaprojektowany dla jednego pilota. W konstrukcji użyto wzmocnionych paneli K T, aluminium klasy lotniczej, włókna szklanego i żywicy epoksydowej, a więc mieszaniny materiałów dobranych pod kątem wytrzymałości, wagi i kosztu. Napędzany czterema elektrycznymi silnikami dronowymi i systemem akumulatorów dużej pojemności, ekranoplan był testowany nad jeziorami i wodami przybrzeżnymi, osiągając płynne starty, ostre zakręty i imponującą prędkość na niskim pułapie, bez przekraczania granicy prawdziwego lotu. Sterowany zdalnie, pojazd ma potencjał w akcjach ratunkowych, patrolach przybrzeżnych i ekstremalnej rekreacji. Jego zdolność do utrzymywania się tuż nad wodą sprawia, że jest wyjątkowo odporny na silny wiatr i turbulencje. Nie musi wznieść się wysoko, by udowodnić coś równie odważnego. By wyzwać grawitację, nie zawsze trzeba zdobywać wysokość. Od kul, które się toczą, po skutery, które latają. Od plecaków odrzutowych po drony pasażerskie. Przyszłość transportu to nie jeden wynalazek. To eksplozja pomysłów, z których każdy próbuje przełamać prawa grawitacji, ograniczenia dróg albo jedno i drugie. Więc pytanie nie brzmi, który wynalazek zwycięży? Prawdziwe pytanie to, gdy przyszłość nadejdzie, jak ty wybierzesz się w drogę?